Siemaneczko, z tej strony Mati, dzisiaj zagrałem sobie w nową grę, w strzelankę, która się nazywa Warmode, jeżeli tego źle nie wymawiam. To jest taka strzelanka, znalazłem sobie na Steamie. Czekajcie, tylko meczyk znajdę. Dopiero zaczynam grać, także się nie dziwcie, jeżeli... O kurde, on już tutaj... Co? Aha. To się nie dziwcie, jeżeli źle będzie szło, bo dopiero w to zaczynam grać, jeszcze się nie nauczyłem w to grać. Co to tak ciemno? Chodźcie do tatusia, chodźcie. Mój team wydaje, że przegrywa, a nawet nie wiem, gdzie tu jest. Na tej mapie nigdy nie grałem. Chyba nigdy już nie będę grał. Tu nic kurde nie widać. Nie, czekajcie. Inną mapę musimy mieć, bo to tak to się nie da. Hangar. Zaraz zobaczymy, co to za mapka. Nawet nie wiem, co za... A, full team, kurde, to musimy... I do teamu, który przegrywa. Czym to nie chcę? O. Bo na tę mapę chyba nie grałem. No tak jak widzicie, także jeszcze muszę wejść po prostu w prawe, jakby tak to nazwę. No widzieliście, ile ja amunicji w niego wpakowałem? Wystarczy właśnie, chcemy najlepiej od początku gry grać, żeby sobie uzbierać hajs na strony typu AK-47, coś w tym stylu. Po prostu wtedy będzie wszystko łatwiej, bo zobaczycie zaraz, tak? Teraz znowu zaczniemy rundę, także miejmy nadzieję, że nam lepiej pójdzie. No i tak myślałem, żeby z tej gry... Oj, bardzo was przepraszam, mikrofon mi się tutaj przewrócił. No i tak myślałem, żeby właśnie z tej gry odcinki robić tak, nie wiem, po 10-15 minut, żeby po prostu za długie nie były i żeby po prostu się za bardzo nie nudziły, tak? No dobra, zaczynamy, zaraz się nowa runda powinna zacząć. Ale to jest fajna gierka, tak nawet, nawet, nawet fajna. I niedługo też będą odcinki z CS-a, też zacznę w CS-a grać, bo koledzy mnie namawiają, no to pomyślałem, no czemu nie. Nie wiem, czy to jakiś bóg teraz w grze, bo się nowa nie zaczyna.
Dobra, teraz się chyba nowa zaczęła. No, nowa się zaczęła. Nie myślę, że to jest ta... Co to za plansza? Też na niej nie grałem. Czemu nie dadzą mi tej planszy, na których dzisiaj już grałem, żeby po prostu próbowałem tą grę. A gdzie jest mój team? Ja tu sam nie idę. Dobra, pójdziemy. Pokażę im, jak się... Headshot, widzicie? I dwa headshoty także. Nie jest zły początek. A ja sobie uzbieram... A, no tak dużo nie brakuje. Jeden kill i mamy moją ulubioną broń, czyli AK-47. Aha. Może go kliknęliśmy. Double kill, double headshot, także może być, a czekajcie, mam więcej hajsu, także może sobie kupimy. Nawet nie wiem, bierzemy AK. Jak wam tak opowiadam o tym, co? A, jak wam tak opowiadam o tym AK, no to teraz wam pokażę te moje AK śliczne. Kill. Cacy. Przeładujemy sobie. Ten tutaj teraz z ziomkiem, ten tutaj. Na tak nie damy. Ale sobie tego drugiego killa wziąłem. Kolejny kill. Headshot. No i palić, ale jesteśmy na razie... Co? Najlepsi w teamie jesteśmy, mamy 11-3, także nie powiem, że to jest źle, bo jest dobrze. No wiadomo, jak zacznę w tą grę trochę grać, no to wtedy trochę przytłuczę. Wiadomo, że lepiej będzie szło. Bo na razie jeszcze tak wszystkiego nie ogarniam. Tak do noża mi tak daleko. Trochę na tej klawiaturze. Więc ciężko nożem sami. To też daliśmy killa. Kolejnego.
Bo to jest, bo też AK nie jest dobre na dystans daleki. 14-5 na najlepsi w moim teamie, nie wiem, jak ja to robię. Zrobimy sobie więcej tarczy, czy tam ochrony, czy jak to się nazywa. I lecimy. Tylko teraz ja jestem czerwony, czyli prowadzimy. I ktoś mi killa zabrał nawet. Nie wiem, jak to mogło być headshot, ale dobra, niech już będzie. No trochę się ze mną męczyli w dwóch na jednego, ale tak jak widzicie, to oni też nie umieją strzelać tak jak ja. Także, no cóż, nie wiem, ja myślę, że w każdym odcinku dążę z 2-3 rundki zagrać. Żeby to po prostu za długie nie było. No i dedłem. <laughs> Nadal najlepszy, także tego się trzymajmy i będzie dobrze. Wiedziałem, że jest jeden, to zaraz się drugi pojawi. Headshot. Tylko nie wiem, czy teraz dźwięk w grze nie jest czasem za głośny, ale to się okaże już po nagrywaniu. Także zobaczymy. Czasem typka nie było? Czy się schował? Nie, nie było jednak. Czemu nie? Czemu nie? 18-9. Pozytywne staty także. Chociaż w tej grze to chyba te pozytywne czy tam negatywne staty tak za bardzo. No kurde, kamper, kamper, kamper. Tu jakiś typek, który ma 8, tu jest jakiś na 13, to oni na pewno dużo grają, ale nie umieją grać, także... A pierwszy dzień nie mam piąty, chyba szósty. To w grze tutaj się nie pojawia, tylko jak musisz wyjść i wejść z gry, wtedy ci jakby level naliczy. No! Kurde, niedługo mnie przebiją, no. To spróbujmy wejść to w prawo. No i kolejny. AK-47 też używał, więc to akurat mu daruję. Niedługo oczywiście spadniemy na gorsze miejsce, bo to początek mi się tylko uda, a teraz resztę gry to już jest.
Headshot. Dwa headshoty, double, także jest gitek. A spróbuję może w tej albo na następnej rundzie AWP sobie kupić. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Dajcie mi 4. No kurde, no. AWP jest drogie chyba. AWP, no. To na pewno nie w tej rundzie chyba już nie zdążę. Oj, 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 oj. Kill dla mnie, dziękuję ci. Kolejny kill i headshot. To już teraz spróbuję pokampić, zobaczymy, czy to taka frajda jest. D, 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 D. Powiedziałem się kampić, wyszłem od razu deadem. A czekajcie, zobaczymy czy jakąś snajperkę. Czekajcie, jeszcze zdążę chyba. Aha, że przyciski trzymałem. Chyba że w tej rundzie zdążę szybko tą jedną snajperkę kupić. Jeden kill mi brakuje do tej snajperki, więc lecimy przed siebie. Jak widzicie, AK nie ma dobrego zasięgu z daleka. Tak już podejdzie, no to Terminator, dobra, 4900, czyli na jakąś snajperkę nam powinno starczyć. No. Haha. No także tak Mat3eusz gra snajperkami, to akurat nie jest moja rzecz, nigdy w żadnej grze nie była. To strzał nie zabija? Co to za snajperka? Dobra, ja z tym nie gram. Powiedzcie teraz, że mogę zmienić broń na moją starą. Nie, no to lecimy z pistolecikiem chyba. Bo w tej rundzie chcę mieć jednego killa snajperką. Oj, ale znubiłem w tej rundzie, po co ja tą snajperkę kupowałem? Przecież ja snajperką nie umiem grać i nigdy nie będę umiał. Myślałem, że nie mam szans. No i ktoś musiał mi tego jednego killa zabrać. No kurde, potrzebuję na broń, ludzie, proszę was.
No cóż, lecimy, lecimy, lecimy. Ta runda coś długo się zrobiła strasznie. Myślałem, że normalnie zdążę trzy rundki, a tutaj po tej rundce chyba już kończę nagrywanie. Ale na pierwszym miejscu, chociaż ja tak znubiłem, a ja na pierwszym miejscu, także zobaczymy, ile to pierwsze miejsce utrzymam. No. Teraz już chyba ani jednego killa nie dostanę, bo oni mają mnie na shota teraz w sumie z tymi broniami. I wiadomo, czym większy level, tym lepsze bronie. Headshot. Uuu. Ale już przegraliśmy. To cóż, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że to się podobało, także zapraszam na kolejne odcinki. Będę próbował jak najwięcej tych odcinków wstawiać i z Lola, Margonem i jak chcę grać na dwa, nie, z tej strzelanki i tak jak mówiłem, CS jeszcze sobie kupię. No i zobaczymy, czy jeszcze jakieś gry dodam. Bo wiem, że z kilku różnych gier będę nagrywał, także nie tylko będzie ta jedna, czy to dwie gry cały czas. Także będziecie mieli różne rzeczy do oglądania, także dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, no i elo.